Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta na płaskim. I dziś, tak jak zapowiadałem, pójdziemy sobie na smoka, ale zanim to zrobimy, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału. No okej, co się zmieniło od ostatniego odcinka, który był de facto przedwczoraj, nie, 3 dni temu, przepraszam, już się pogubiłem totalnie. No przede wszystkim powstał ten oto zamek. Mówiłem, że będziemy go budować na live'ie, ale ostatecznie uznałem, że sobie go poza odcinkiem zbuduję na spokojnie, no i tak to wygląda. Otoczyłem to wszystko murem, zacząłem tutaj, dobudowałem donżon trochę wyżej, ale oczywiście jeszcze trochę tego będzie, w ogóle jeszcze o tyle mi surowców z tego zostało, więc nieźle. No kolejna rzecz, która się zmieniła, to jest już, o, pewnie widzicie właśnie, jak tu zmierzam do farmy, to mam tu trzcinę cukrową. Zapytacie się, co ja takiego tam zrobiłem? No jak pójdę z drugiej strony, to już na pewno będziecie wiedzieć, albo choćby wejdę na jakiś wyższy punkt, a na przykład tutaj nasze wejście do farmy. Tak, powiększyłem farmę, moi drodzy. Random Tick Speed mi się popsuł, ale ja się z tego w sumie cieszę, bo jest szybszy niż normalnie. No i co, tak naprawdę w tej powiększonej części farmy zrobiłem dyńki, arbuzy i trzciny. Wszystko rzecz jasna od wędrownych handlarzy, no bo jak żeby inaczej. Jeśli chodzi tutaj o tą część, to się absolutnie nic nie zmieniło, no oprócz może tego, że tutaj dokończyłem tą farmę ziemniaków, ale tak to nic poza tym. Ale to nie są wszystkie zmiany na tej farmie, bo moi drodzy, jeszcze tutaj, pewnie wy jeszcze tego nie widzieliście, ale tutaj jak jest skrzynka, to możecie zauważyć, że tutaj są jakieś tajemnicze schody. Co to może być? A tak, moi drodzy, to jest magazyn. Taki sobie mały magazyn stworzyłem. Tutaj jeszcze w ogóle te dwie skrzynki są niezajęte, możecie sobie powiedzieć, a nie, właściwie jedna, bo do jednej wpakuję sobie ewidentnie tutaj trzcinę cukrową. Bardzo dobry pomysł mi przyszedł do głowy. Ale do tej, no to jeszcze nie wiadomo, co włożymy sobie, więc możecie jak najbardziej pisać w komentarzach. Tutaj mam bardzo ciekawą rzecz, mianowicie zrobiłem sobie kompostownik i tutaj są tajemnicze, moi drodzy, kolejne przejścia. Tutaj jest rzecz jasna do naszej przyszłej rozmnażalni villagerów. Co do villagerów, to sobie nafarmiłem strasznie dużo emeraldów, dosłownie stack ich miałem.
Ale już nie mam, bo powymieniałem na te trzciny, melony i wszystko. Tutaj mam kolejne przejście do farmy jajek. Nie wiem, czy wam ją pokazywałem. Nie, nie pokazywałem, przecież nie pokazywałem zmian w ostatnim odcinku. Tutaj mam kurczakową bombę, jak widzicie. Tutaj jest takie zejście, hoppery, no i skrzynka. I podstawowym problemem tej farmy jest to, że mi się skończyło miejsce na te jajka. Tutaj mi jeszcze bardzo dużo z tych hopperów powpada zaraz. Tutaj jeszcze pół tej skrzynki i tą skrzynkę mam do zapełnienia, no i od biedy tą, ale ta jest do wkładania ekwipunku, kiedy ja biorę jajka na górę i spawnuję kurczaki. Tutaj mamy mięsko, tu mamy pióra, takie tam rzeczy i jest magazyn. Tu jest nasz nowy przyjaciel, nazywa się Kurcze Pieczone. Będziemy tam z nim robić na pewno różne rzeczy. Tutaj mam tyle jajek. O, w ogóle tutaj mam nawet jedno jajko. Czekajcie, schowam to sobie. Żeby już tak było wszystko zapełnione, wiecie, symboliczne zapełnienie wszystkiego. I to tak absolutnie wszystkiego. Tutaj w tym magazynie, bo póki co brakuje mi, szczerze mówiąc, drewna, aby zrobić więcej tych skrzynek. Jeszcze tak. I o w ten sposób. I będziemy mieli, moi drodzy, zapełnione już absolutnie wszystko. Tak, wszystkie te 6 podwójnych skrzynek. Tutaj mamy przejście, ponieważ ten korytarz, gdzie kończyło się to stołem kartograficznym, wreszcie ma jakieś, moi drodzy, zastosowanie. Dlaczego? Bo właśnie tutaj zrobiłem sobie taką jakby dalszą część tego korytarza, przejście do farmy jajek. Kurczakowa bomba jest naprawdę spora. Więc pewnie tu się jeszcze... No ło. I widzicie, ile przez ten czas przybyło? No nieźle. Przez tą minutę, kiedy opowiadałem o tej farmie. No dobra, tutaj mamy wyjście. Oczywiście są co jakiś czas wyjścia z tych podziemnych korytarzy. No i ostatnią rzeczą, która się zmieniła, jest niewątpliwie las, a mianowicie jego powiększenie dwukrotne właściwie. Jest więcej drzew z pnączami, jest dużo więcej świerków, tam o jeszcze za domem jest las, jak 1/3 tego. Naprawdę dużo tego jest, naprawdę dużo, aż ten domek tak fajnie wygląda, jak taka leśna posiadłość właściwie. Co się jeszcze zmieniło? No właściwie to nic poza tym. Oj, bieda z tymi strzałami. Trzeba iść kupić do villagera, jeśli nie zginął tam, nie wiadomo od czego. W ogóle jak mi Minecraft laguje, nie wiem, co się dzieje. Żadnych procesów w tle nie mam, więc no dziwne. Dziwne.
No siema, panie wieśniaku. Co tam sprzedajesz? Strzały? O tak, tak, moi drodzy, strzały. Okej, za 12 tych emeraldów sobie kupiliśmy tyle strzał. No w sumie spoko. Miałem bardzo dużo strzał, ale jak pamiętacie, zginąłem z nimi w lawie w bastionie. To chyba nawet na live'ie było. Nie, nie pamiętam w sumie. No coś takiego tam było. Okej, no i teraz tak, minimalizujemy ilość rzeczy, które do endu bierzemy. Na pewno będą to łóżka w jakiejś fajnej liczbie. No nie wiem, tyle myślę, że powinno wystarczyć. Te żółte sobie na coś innego zostawimy. Chociaż białe są w sumie ładniejsze, więc ja bym raczej białe zostawił, ale no niech już będzie, że te żółte zostawimy. Bierzemy rzecz jasna mieczyk, kilof, strzały, łuk, no i jakieś bloki. Nie chce mi się kobla marnować, cobblestone jest cenny w dzisiejszych czasach tutaj na Minecrafcie na płaskim. Więc wezmę sobie też coś wytrzymałego, no na przykład. Nie no dobra, cobblestone, lecisz. Wykonasz misję życia. Załaduję to sobie tutaj do ekwipunku trochę tego. No i lecimy, moi drodzy, lecimy, lecimy, lecimy. Naprawdę to nie wiem, jak ja tego smoka pokonam, jak mam 0 zbroi. Znaczy teoretycznie mógłbym wziąć, ale mi szkoda tej zbroi. Nie jestem speedrunnerem, nie umiem smoka niszczyć łóżkami, aczkolwiek spróbuję. Pewnie już widzicie tam naszą tutaj wioskę numer 1. I w niej właśnie kryje się pewna tajemnicza struktura, którą wam zaraz zaprezentuję. Wiecie, z pokonania smoka są same korzyści, wiecie, elytra, ender chesty, a fajerwerki już możemy sobie jak najbardziej robić, bo mamy trzcinę cukrową, wreszcie nam się taki trader trafił. A w ogóle, zapomniałem wam chyba powiedzieć, ale kolejny trader tutaj do nas przyszedł z dwoma brązowymi lamami, taka ciekawostka. Dobra, nie będę na jakieś tam owce marnował, poza tym mam tyle owczego mięsa i tyle wełny, że no naprawdę. Dajcie spokój. Okej, gdzie to jest? To gdzieś tu było. O, tu! Dzień dobry. Mam oczywiście oczy endu przygotowane. Oczywiście na świecie nie wygenerował się stronghold, więc zrobiłem sobie taki tutaj mały, słodki portalik. I go odpalamy, moi drodzy. Zapomniałem, że to potrzeba 12. Czekajcie, zaraz wracam. No i git, jesteśmy. Mam te 3 oka endu. Trochę mi się zużył mieczyk i kilof, ale było jak najbardziej warto. Zrobię sobie w ogóle jeszcze kopię świata, żeby nie było. Czemu się nie chce odpalić? Jak to tak? Jak to? Nie wiem, coś tu jest źle? Chyba nie.
A okej, bo zapomniałem, że na bedrocku nie może stać. Podmieniłem sobie, mam nadzieję, że mi wybaczycie takie cheaterstwo. No dobra. Wchodzić czy nie? O kurde, wchodzimy. Chociaż nie wiem. Bo jeszcze mam bedrock. Wchodzimy, dobra. The end? Tak, jak najbardziej the end. Jest koniec gry. Czekajcie, wziąłem bloki, wziąłem. No dobra, jestem mądry w takim razie. Wiem, że jak się przed zespawnowaniem smoka jeszcze naturalnym da się kryształ endu, to wtedy smok się nie spawnuje, a my przechodzimy grę. No super by było, ale niestety. To jest jednak mimo wszystko takie oszukiwanie straszne. Zresztą samo zbudowanie portalu do endu było w sumie oszukiwaniem, ale co się dziwić. Przecież cheaterem jestem zawodowym. Okej, nie umiem strzelać z łuku. Bardziej umiem zdecydowanie z kuszy. Trafiłem? A skąd? Boże. Jakby to był speedrun, to ja po prostu nie wiem. Smok. To będzie długi i nudny odcinek, coś mi się tak wydaje. Boże, ile ja staków strzał zmarnuję na walenie do kryształów. Ja, ale jestem nubkiem w speedrunach, naprawdę. Dobra, trudno, nie bawimy się w takie rzeczy, tylko niszczymy smoka łóżkami. Moi drodzy, nie chcielibyście być w mojej skórze. Dosłownie nie wiem ile czasu, ale bardzo długo się trudziłem z tym smokiem. To było tak, że hop, 8 łóżek, ale i tak nie zginął, bo jestem, wiadomo, nubkiem w survivalu, więc go ustrzeliłem z łuku, zanim się zdążył leczyć kryształami, ale odleciał tam jak wpadł do próżni. No powiedzcie, kto tu jest największym debilem na świecie? No, odpowiedź nasuwa się sama, ale przynajmniej mamy bramę do endu i takie tam rzeczy. W takim razie hop, robimy sobie schodki, ja zaraz do was wracam. No okej, w takim razie schodki są zbudowane. Sorry, że nie uwieczniłem tego na nagraniu, jak zabijam smoka, ale to naprawdę było mocno długie, ale mam z tego nagranie, nie wiem, może tutaj gdzieś wrzucę nagranie całe z tego, jak zabijam smoka, no nie wiem. W każdym razie okej. Inni używają perły do dostania się do bramy tutaj, a ja mam inny sposób, lepszy. Patrzcie, co ja tu robię.
Czekajcie, lag. A lag tu może być niebezpieczny, bo to jest sytuacja naprawdę mocno kryzysowa. Ale okej, ważne, że się udało. Mianowicie, moi drodzy, ja tu wylewam wodę. Zapytacie się, po co mi woda? A co się robi w wodzie? No pływa się. A mianowicie odkryłem, że można wpłynąć do bramy Endu za pomocą właśnie wody. Patrzcie ogólnie, jak to działa. Boże, źle wylałem tą wodę właśnie. Właśnie się zorientowałem, że coś tu ewidentnie jest nie tak. I chyba już wiem co. Czekajcie, aż ta woda tutaj zleci. A ja tu zrobię ryzykowną konstrukcję. Ryzykowną, bo mam mój mieczyk, nie chcę go stracić. Ale mimo wszystko tutaj tak zaryzykuję. Czekajcie. Dobra, tutaj powiedzmy. Dobra, git. Teraz powinno się chyba udać. Tak, moi drodzy. Zrobiłem to. Mam nadzieję, że będzie miasto od razu na tej wyspie i ze statkiem. To jest moje życzenie. Jako że Mikołajki są właściwie to jutro, chciałbym mieć właśnie tutaj taki na Minecrafcie na płaskim prezent. Właśnie się zorientowałem, że jednak nie jestem taki mądry, jak mi się wydaje. A wiecie czemu? Bo nie zaplanowałem, jak stąd wrócę. Ale jednak mimo wszystko jestem mądry. Wiecie dlaczego? Patrzcie, co robię. Hop. Wrzucam sobie difficulty na easy. Powinny się zacząć zaraz respić endermany. Właśnie tak. Ja tutaj takiego endermana sobie utłukę. Okej. Długa historia. Limit beznadziejnych akcji na ten odcinek totalnie już wyczerpałem. Nie wiem, co wy teraz sobie pomyślicie, że oglądacie jakiegoś totalnego nuba, którym w sumie jestem, więc dobrze pomyślicie. No spokojnie, tutaj sobie hop, hop. Tak. Jesteśmy. Teraz tylko, żeby nie zrobić głupiego ruchu. Ile ja się tłukłem z tymi endermanami, żeby mi te dwie perły wydropili. Pierwszej nie zauważyłem. Jeszcze w ekwipunku na dodatek. Jajko smoka.
Mam pochodnie? Skąd? No trudno. Nie obchodzi mnie to w sumie. Napisy końcowe, napisy końcowe. Komu to potrzebne? Dobra. Idziemy spać. To był długi dzień. Straszny dzień. No przynajmniej utukliśmy smoka. Są zalety całej sytuacji. Jedyne. W ogóle jeszcze wam pokażę, co ten handlarz sprzedaje. No i będziemy powoli kończyć. Który to? Wszyscy tacy sami jesteście. To ten, tak. Kupiłem od niego nasiona dyni i pumpkiny. Dlaczego pumpkiny? Bo z nich można zrobić nasiona. Jak wiecie, albo i nie wiecie. W ogóle ciekawe, ile nam wyrosło. Okej, ja tu jeszcze tylko zbiorę plony i będziemy kończyć. Wiem, że takie rzeczy to się poza kamerą albo na live'ie robi, ale uznałem, że no patrzcie, jakie fajne plony, trzeba je zebrać. Mamy obfitość tutaj plonów ostatnio na tym świecie. Już nie wspomnę o tym, że to dlatego, że mi się random tick speed popsuł. I to naprawdę popsuł, ja się nic tu nie gmerałem przy nim. Tylko po prostu zauważyłem, że mam jakiś taki duży random tick speed. Zmieniłem, on został taki sam, więc nie wiem. Jakiś błąd ewidentnie w kodzie świata. Może to dlatego, że próbowałem kiedyś z niego zrobić serwer i się pewnie popsuł. Coś takiego. No okej, w takim razie ja już się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować Radia Wolna Afryka. Ja was tylko poinformuję, że skończyły się już zapisy na konkurs WOT Art. Niestety nie cieszył się on zbyt dużym zainteresowaniem, aczkolwiek uruchomimy niedługo już edycję świąteczną tego konkursu. Na pewno to was bardziej zainteresuje. Powiedzcie też swoim znajomym o Radiu Wolna Afryka, o konkursie WOT Art. Także jeszcze wam powiem, że nie tylko konkurs WOT Art będzie niedługo na stronie, ale też coś nowego, moi drodzy. Ale wam jeszcze nie powiem co. W takim razie okej, ja już się z wami żegnam i kończymy program. Tydyn, tydyn. A nie, czekajcie, czekajcie, bo ja tu jak zwykle mam wam coś do powiedzenia. A co tym razem? Bo wiecie, to już jest taka tradycja i teraz nie skończyłem nagrywania tak naprawdę tylko dlatego, że już chciałem oddać hołd tradycji. No, co wam mogę powiedzieć? Jajko! To wam mogę powiedzieć, że jajko. No dobra, pa.